Siemaneczko mordeczki, to ja, Terrarianek, i znalazłem się w jakiejś dziwnej pizzerii. Będziemy musieli uciec. Ale czy można wyjść przez drzwi? Po prostu <gasps> nie można wyjść! O nie! Dobra, co tu pisze? Menu pizza, pepperoni, margherita, pineapple, warzywa. <gasps> Człowiek! O nie, tu pizze z ludzi są robione, to jest straszne. Gaśnica, mogę wziąć gaśnicę? Nie, nie mogę, szkoda. Wróć teraz. Nie, nie mogę wrócić. Mogę wrócić? Spróbuję wrócić. Jeszcze raz. E. Nie, nie mogę. O nie. Winda jakaś. Ucichło nagle. <gasps> Jo, czy to jest Backrooms? Witamy. Twoje Doom. Co to jest? O nie. Dobra. Czy to ludzie? Oj, tu muszę skoczyć tak, żeby ludzie we mnie nie trafili. Tu są pułapki. Trzeba uważać. Możemy cię zobaczyć. O nie! <gasps> O! Co to jest? Straszny szef! Muszę koło pizzy iść. O nie. Skaczemy szybko. Żyjemy! Udało nam się. Co to są za ścieki? To jest jakaś niebezpieczna woda. Trzeba chyba przeskakiwać. A! Umarłem! Jeszcze raz. Dobra, teraz po rurach musimy iść. To nie jest takie trudne, widzowie. Może nam się uda przejść całe. Co słyszałem dziwnego. Dobra, wspinamy się. <gasps> On tu jest! Nie dotykaj cobweb, czyli pajęczyn po angielsku. On nas goni? Nie goni nas, uff. A! Upadłem. Gdzie ja jestem? Jakieś to są cave'y. Dobra, szybko muszę. A! Tu się zatrzaska się to. Dobra, próbujemy jeszcze raz. Nie! Dobra, teraz nam się uda. Siup, tu taki parkour. Epic Gamer parkour. Jakie to jest wysokie. Tu chyba trzeba potem zrobić parkour. Dobra, skaczemy. Jej, żyjemy. Co tu jest za... A! Umarłem, o nie. Ej, to jest jakieś Mario. To jest nawiązanie do Mario. Let's go. Musimy w górę iść. To idziemy w górę.
Jest tutaj. Poznaj się do wentu. <gasps> O nie! On nas goni. On nas goni, o nie! Aaaa! Dobra. Trzeba go przechytrzyć jakoś, widzowie. Możemy być na stołach. Tu jest went! Uciekamy! Jest! Jest! Udało się! Dobra, let's go. Nie zatrzymuj się. Wróć teraz. Nie, ja nie będę wracać. Jestem waleczny. Co to jest? O, tu jest coś. <gasps> Znajdź. Dobra, to musiałem znaleźć. Ja cię mogę to otworzyć. Yo. Dobra. Klikamy przycisk. Możemy szybciej jakoś jechać tą windą. Nie uważam, że możemy. Dobra. Jakoś się przeżyje bez tego. Ale głośna ta winda jest bardzo. Jedziemy sobie w górę. Wiecie, co jeszcze jest w górę? Łapka, którą możecie zostawić pod tym filmem. I możecie też zasubskrybować. 50 łapek równa się kolejny film. Od razu, ale tak od razu. <gasps> Co to jest? To są jakieś kolce. O nie, zmiażdżyły mnie. Dobra, teraz mi się uda. O. Teraz one miażdżą i mogę iść. Okej. Co to jest? Pomóż mi. Mnie. O nie, muszę spaść chyba. Wow! Nie! Tu spadają części ciała ludzi z Robloxa. Nie, umrę. Żyję. Dalej żyję. Ale to jest trudne. Widzowie, to jest bardzo trudne. Nadziej się. Co mam tu zrobić? Mam w to wskoczyć? Jestem w jakiejś klatce zamknięty. Ej, to zadziała jak winda. Co to jest? Czemu to jest lawa w tej pizzerii? Dobra, mamy drabinę.
Tylko czy uda mi się ją złapać? Tak, udało mi się ją złapać. Okej, wchodzimy wyżej. W ten sposób. This way, czyli w tą stronę. Nie, lawa mnie zabiła. Oj. O! Uda nam się, widzowie. Wyjście! Uciekajcie do domu. Bezpiecznie jesteśmy. O, przeżyliśmy fajnie. <gasps> O nie! On tu jest. A, boję się go. On mnie goni. <gasps> A! On mnie dogoni. Nie! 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 A! Dobra, jeszcze raz. W tę stronę musimy iść, dobra. To trzeba go przechytrzyć. Zaraz tu będzie. Będzie chciał mnie zjeść, ale ja się nie dam. Nie dam się. A! Prawie w domu. Jest! Uciekłem! Ha! Ha! Łatwo z nim. A mogę wrócić? Nie mogę wrócić, o, szkoda. Jestem w domu. Udało nam się wygrać to obby. Możecie napisać, jak bardzo wam się podobało w komentarzach. No. Wait! <laughs> Co ja robię? Ej, mogę wrócić do pizzerii? Ej, czemu nie ma tego kucharza tu? Dobra, wracam do tego.